Przede wszystkim jest to reforma niezwykle istotna z punktu widzenia przyszłych pokoleń. Jest to decyzja wychodząca naprzeciw temu, co w konsultacjach różne strony zgłaszały. I mam nadzieję, że opozycja, w tym PiS i SLD, które również chciały podnieść wiek emerytalny, kiedy rządziły, również poprą tą reformę.
Które prowadzą Polskę w kierunku złym. I dlatego to trzeba odmienić. I chyba wszyscy czujemy.
Protest trwa od wczoraj przed Sejmem. Oczywiście no nie jest do zaakceptowania propozycja rządu. Niestety widać, że PSL od początku był dogadany z Platformą. Był to tylko chocholi taniec, który miał omamić wyborców, wskazać, że PSL jest różni się od Platformy Obywatelskiej. No a partia ta wiedziała, że straci poparcie swoich wyborców, a awansuje na granicę progu wyborczego, dlatego przez kilka miesięcy bawiono nas tą taką walką wewnątrz opozycji, nawet zagrożeniem jej rozpadu.
To absolutny skandal, to oszukanie Polaków. Przypominamy, że w kampanii wyborczej prominentni politycy Platformy Obywatelskiej nie tyle, że nawet nie mówili o wydłużeniu wieku emerytalnego do 67 roku życia, ale wielokrotnie temu zaprzeczali.
Nie ma mandatu społecznego, aby przeprowadzać tego rodzaju wybiórczą reformę i powinna pozwolić, aby wyborcy ponownie zdecydowali, jeżeli nie w wyborach parlamentarnych, to przez referendum, czy wyrażają zgodę na tego rodzaju zmiany.
Mających fundamentalne znaczenie w zakresie ochrony praw człowieka. Panie ministrze, 30 marca 2007 roku.
Proszę Państwa, poinformowałem klub poselski SLD o zasadniczych wątkach spotkania z premierem. Przedyskutowaliśmy zaistniałą sytuację i pani poseł Anna Bańkowska została upoważniona, żeby zreferować nasze stanowisko.
Bardzo proszę.
Proszę Państwa, no jesteśmy zmartwieni tym, co usłyszeliśmy o godzinie 12, bo jeśli ktoś trochę w meritum zapowiedzi premiera Tuska i wicepremiera Pawlaka wejdzie, to wie, że jest to kompromis, który trudno kompromisem nazwać. Mianowicie on nie rozwiązuje w żaden sposób na przestrzeni kilku najbliższych lat problemu osób, które mają bardzo długi staż pracy, a są pozbawione pracy. One dalej będą czekać do wieku emerytalnego, mimo że mają staż 35 kobieta na przykład, a mężczyzna 40 lat, będą czekać bez żadnych środków do życia. Nasza propozycja miała rozwiązać problem tych osób, czyli osoby z długim stażem pracy miały według naszej propozycji mieć prawo przejść na emeryturę poniżej dziś obowiązującego wieku emerytalnego. Czyli kobieta, jak miała 35 lat okresów składkowych i nie miała pracy, mogłaby przejść na emeryturę przed osiągnięciem 60 lat, a mężczyzna przed osiągnięciem 65 lat.